Siemaneczko kochani, siemaneczko. Dzisiaj wam pokażę wszystkie zadanie, jakie będą w drugim tygodniu. Jak wiecie, już nie ma typowo zadań tygodniowych, tylko są zadania epickie, te fioletowe, a oprócz tego są zadania złote, legendarne, które zastąpiły monety expa. Do zadań fioletowych również zaliczają się zadania z karnetu, tutaj, które macie na przykład, widzicie, zadanie, jak odblokujecie sobie ten poziom. To też są fioletowe zadania, dlatego odkryłem, dlatego zdobyłem. Ziu, lecimy, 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 lecimy. Dlatego zdobyłem tego skina, co mnie zdziwiło w ostatnim poradniku, dlaczego ja go dostałem. A dostałem go tylko dlatego, że po prostu epickie zadania wykonałem i już sobie go odblokowałem. Epickie, które były tutaj za po prostu poziom za tych postaci na sześćdziesiątym chyba pierwszym, czy na sześćdziesiątym poziomie, o, za niego. Pokczamp, nie? Dobra. No to teraz omówmy sobie pokrótce zadanie. Albo nie, najpierw wejdźmy sobie do sklepiku, w którym oczywiście jak najbardziej, czekajcie, bo się wczytuję. Polecam kodzik PrzemekUzumaki. Tak, zbierzmy na jakąś kartę graficzną, żebyśmy mogli zacząć streamować. No i co? Co mamy tutaj w sklepiku? Już świąteczny czas, czyli dziadek do orzechów, pierwszosezonowy skinik. Bachusowi on się podobał, wtedy była tylko ta jedna wersja. Ale mi jako... O, ta złota już była? Chyba nie. To było na chyba na... Nie wiem. Już się gubię w tych stylach, bo oni co chwilę coś dodają, ale generalnie dziadek do orzechów kiedyś był fajny, chociaż mnie zawsze bolała ta duża głowa, bo łatwo headshota dostać w łeb. Ale plecaczek jest fajny. Zobaczcie, jak to dyla. O, też ma styl. Tyk, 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 tyk. Ten nie ma styla. Stylu. Styla. <laughs> Dobra. Mamy też panią z panem na pleckach. A czemu pani ma pana na plecach, a pan ma ptaka? Dobra, w sumie to życiowe. Nawet pasuje. Tutaj mamy super mega skina. On jest... Jezu, jaki on jest fajny. Zwłaszcza w tej... O Jezu. Kozak. Królicek taki sobie, ale tamten wilczek to taki... O Jezu, wiedźmiński nawet bym powiedział taki. Tam jest pan mech, to jest mech. Zabójczyni jest fajna. Weszła na początku pierwszego sezonu. Tak, pierwszego sezonu, czyli generalnie, no, Komando Foki, tak, w pierwszym sezonie weszła do sklepiku. Co tu jeszcze mamy? Bałwanki. Tutaj mamy rozpakowywanie prezentów. Cyk.
I, i co? I co? I co? I co? Pyk! Tutaj to mu wleciało do środka. <laughs> Kozak. Dobra. Kilofik, tutaj nasz kratosik jeszcze jest w sklepie. A tu się już chyba nic nie zmieniło. Także pamiętajcie, kodzik PrzemekUzumaki, tak, jestem jak wrzód na dupie, no ale wiecie jak to jest. Jeżeli mam normalną pracę, ale chciałbym sobie uzbierać na jakiś sprzęt, także why not, nie? No dobrze, dobrze, dobrze. No to zaczynamy, jeśli chodzi o zadania. Pierwsze zadanie, które poruszymy, to zadanie, które zastąpiło monetę expa, czyli zadanie legendarne. Zadanie legendarne polega na tym, że musimy legendarnymi brońmi zadać damage. I tak jak zadanie, które było teraz, czyli widzicie, jeszcze mi dwa zostały piątego etapu, będzie miało to pięć poziomów. Pierwszy poziom tysiąc pięćset damage'a legendarnymi brońmi, potem trzy tysiące, cztery i pół, sześć i siedem i pół tysiąca. Także trochę tego jest, ale macie na to tydzień. I pewnie też będzie dla czterech graczy, czyli powinniście to na naparzance spokojnie zrobić. Chociaż w sumie na naparzance, czy tak łatwo to zrobicie, tam nie ma ulepszaczy teraz, nie? Jedynie z... chyba jedynie z zrzutu będzie można zdobyć legendarną broń. Jezu, ale będzie tam ciężko teraz. Strasznie utrudnili to bez tych ulepszaczy, nie sądzicie? Ciężko teraz zrobić te zadania będzie. No dobra. No i teraz lecimy na mapkę, pokażę wam wszystkie zadania. Wrzucę ten materiał jeszcze w środę wieczorem dzisiaj. A wy mi ewentualnie napiszecie, czy byście chcieli jutro materiał, czy może jutro sobie zrobię wolne, ewentualnie zrobię jakieś krótkie filmiki, takie wiecie, clickbaitowe z pojedynczymi zadaniami, bo nie wiem, ludzie zazwyczaj nie szukają zbiorczego zadania, tylko typowo zadanie, które im nie wiedzą. Ale dla was chciałem, żebyście mieli już wszystkie zadania uszykowane i jak na tacy. Także zobaczymy, jak to będzie. Mam dosyć dużo jeszcze planów, bo chciałbym jeszcze zrobić tą kolekcję, poradnik do tych wszystkich postaci. Chciałbym zrobić te wszystkie ukryte zadania, które widzicie, które mi się teraz tutaj włączyły, które też jeszcze niektóre nie mam dokończone. No trochę tego jest. A tak staram się wrzucać jeden filmik dziennie, no bo to wiadomo, w końcu się skończy ten kontencik, prawda? I nie będzie już o czym robić poradniczków, chyba że jakieś glitche będę szukał dalej. W ogóle podobają wam się glitche? Dajcie znać. No dobra. Nie ma co dużo ględzić. Pewnie macie dosyć mojego głosu. No chyba, że wolicie, żebym śpiewał. No ale to moi sąsiedzi mogliby tego nie wytrzymać. Ech, ryzykowne. No dobra, no to wskakujemy do gry.
I teraz tutaj musi być takie ziup i cięcie tradycyjne i stylowe przejście. No jesteśmy w miejscu, gdzie musimy wykonać pierwsze zadanie. Znajdujemy się na sklepowej sadybie, ale w przyjemnym parku też będziecie mogli easy zrobić to zadanie, ponieważ pełno tam jest skrzynek na listy, a ich potrzebujemy właśnie do wykonania zadania. Mianowicie musimy zniszczyć ich pięć. Tu chyba jest ich pięć, tak mi się wydaje. Jak tak liczyłem sobie. Zaraz obskoczymy. O, tu mamy jedną. Pyk. Się rozejrzeć, żeby nie przegapić. Tu mamy drugą. O, ta jest twardsza. Tu mamy trzecią. Też wielką, powinna się liczyć za dwie, nie? Tu nic nie ma. I czwarta. Oczywiście nie musicie tego w jednej grze zrobić, więc nie ma co się spinać i śpieszyć, prawda? Możecie to połączyć od razu z drugim zadaniem, ale o którym za chwilę. No i tutaj macie ostatnią, widzicie? Myślę, że na naparzance easy to do zrobienia, chociaż pewnie jutro będzie straszne spocenie na te zadania. No, a mamy pięć. Pokażę wam jeszcze może w przyjemnym parku, gdzie one się znajdują, żeby było wam łatwiej. No dobrze, to teraz skrzyneczki w przyjemnym parku, czyli w tej miejscówce tutaj. Jedna. Jest tu chyba ich troszkę więcej niż w tamtej miejscówce, ale no nie wiem, nie jestem pewien. Wydaje mi się, że może być około sześciu. Druga. Fajne są takie zadania, bo są lekkie, ale niestety jak jest trzecia, takie napocenie ludzi w jednym dniu, strasznie ciężko się robi te zadania. Fajnie by było, jakby na przykład ktoś zniszczył tą skrzyneczkę, ale mi ona by jeszcze nie zniknęła. Wtedy to było do wykonania. Na easy. Kolejna, czwarta? Chyba czwarta. To jest hydrant, Jezu, ślepy jest. Chyba że jakieś ominąłem. Tak też może być. Tu nie ma.
Piąta. Widzicie, pięć na pewno jest. Może być więcej, może być mniej, może coś przeoczyłem, ale jest pięć na pewno. Także widzieliście, wystarczy się przebiec przy domkach. No ja bym wam polecał nie robić tego od razu, no bo to jest zadanie, które nie wymaga jakiegoś tam pośpiechu szczególnego, a później po prostu mniej nerwów was to będzie kosztować i zrobicie to prościej. Drugie zadanie z kolei wymaga od nas zniszczenia trzech domów dla piesków. O, tyrania. Się zastanawiam właśnie w ostatnich meczach, czemu tutaj tyle tych domków jest, a to właśnie do tego zadania. Raz, dwa i trzy. Jak widzieliście, tu jeszcze z tyłu mamy kolejne, także dwie osoby spokojnie tutaj sobie zrobią to zadanie. No i tutaj mamy ten jeden domek. No nie, chyba w kilku miejscówkach są takie domy, więc easy do zrobienia. Też wam pokażę w drugiej miejscówce, gdzie między innymi można znaleźć taki domek, żeby połączyć go, to zadanie z tym pierwszym. To lecimy też do przyjemnego parku. Jeśli chodzi o doghouse'ik w przyjemnym parku, to znajduje się on w tym miejscu. Tutaj. I tutaj mamy jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą i szóstą, czyli podobnie jak w tamtej miejscówce. Prościutko. To, to już wiecie. Dobra. To teraz możemy sobie lecieć po kolejne zadanie. No już, kochani, jesteśmy przy trzecim zadaniu, które brzmi podłóż dowody. Tych dowodów musimy podłożyć trzy. trzy. Już wam pokazuję po kolei miejscówki, gdzie możemy je podłożyć. Na początek zaczniemy może sobie od kociego kącika. Większość z was pewnie tutaj i tak przyjeżdża. Przylatuje i przyjeżdża. I pierwsza miejscówka znajduje się tutaj, przy tej przyczepie. W tym miejscu możecie podłożyć dowody. Będzie takie, takie skupisko, gdzie będziecie mogli użyć, użyć tego i podłożyć po prostu dowodziki. Lecimy do drugiego. Drugie stanowisko takie znajduje się w tym miejscu. Tutaj. I wróć tutaj, jesteśmy w koci kącik. W tym miejscu dokładnie. Tu jest drugie miejsce, gdzie możecie podłożyć te dowodziki. Jezu, jak ja ostatnio dużo zdrabniam. Creepy. No dobrze, to lećmy do trzeciego miejsca, który jest tutaj nieopodal.
Kurczę, dzisiaj byłem u lekarza i... Ech. Jeszcze trzy tygodnie, Elka. Dobra, i trzecie miejsce znajduje się tutaj, więc tutaj możecie sobie wykonać całe zadanie, jeśli będziecie... Przepraszam, jeżeli będziecie tutaj sami. Dobrze, to teraz lecimy do drugiej lokacji, która może będzie rzadziej uczęszczana na pewno na początku, bo pewnie niewielu wie, że tam to będzie można zrobić, albo że tam się ta lokacja nazywa. Więc pokażę wam drugą, moim zdaniem lepszą lokalizację. No to lecimy. Ok, jesteśmy w, w drugiej miejscówce i pokażę wam wszystkie trzy punkty. Miejscówka znajduje się tutaj, możecie ją kojarzyć starzy gracze zwłaszcza, bo była ona obecna od pierwszego sezonu na starej mapie i znajdowała się mniej więcej gdzieś tutaj. Ups, wróć tutaj, w tym miejscu. Kiedyś lubiłem nad nią latać. No okej, to wracając do tematu. Tutaj w tym miejscu znajdziecie pierwszą mie- pierwsze miejsce. Mogę wam tutaj zbliżyć. Drugie miejsce znajdziecie tutaj na tyłach. Jak ninja przeskoczymy, zobaczcie, cyk, cyk, pyk na dół. Druga miejscówka znajduje się tutaj przy tym śmietniku. I to już nie było jak ninja. No i teraz trzecia miejscówka. W sumie możemy sobie wejść tutaj tymi drzwiami. I trzecia miejscówka znajduje się tutaj koło tego blatu. Pok. To były wszystkie trzy miejsca w tej miejscówce i w kocim kąciku macie też trzy miejsca do wyboru, do koloru prawie. No to lecimy z kolejnym zadaniem. Ok, jeśli chodzi o kolejne zadanie, trzecie, czwarte, o części samochodu. Znajdź części samochodu. Do tej pory nikt się nie zorientował jeszcze, o co chodzi w tym zadaniu. Ja przypuszczam, i tu się nie sugerujcie, broń Boże, mną, to są moje przypuszczenia, że po prostu będziecie mieli takie wraki samochodów i jak je zniszczymy, to po prostu wypadną nam części. Te wraki są porozrzucane po całej mapie od jakiegoś czasu, również na pustyni. Myślę, że to może być wskazówka, no ale ręki nie dam sobie drugiej złamać. No bo nie będę mógł wcale już nagrywać dla was. No ale to są moje przypuszczenia, jeśli chodzi o to zadanie. A to lecimy teraz z kolejnymi.
Ok, i mamy kolejne zadanie, które brzmi: znajdź wskazówki. I wskazówki musimy znaleźć trzy w trzech miejscach. Pierwsze miejsce to jest Przyjemny Park, drugie to jest Zalew Zastoju i trzecie Zielone Żywopłoty. Pokażę wam, gdzie znajdują się dokładnie te wskazówki. Dobrze, zacznijmy. Po wbiciu tutaj na piętro, tutaj znajdziemy te dwa obrazy i to będą nasze pierwsze wskazówki. Nawet ładne, nie? Ma to jakąś głębię. To lecimy po kolejne. No i dojechaliśmy do zielonych żywopłotów i jak widzicie w tym miejscu, tutaj na samym narożniku, jak wejdziecie do tego budynku, w którym nigdy nic nie było użytecznego, tutaj znajdziecie skarby, wskazówki, złoto, złoty kibel, złote krasnale, złote wazy, jakieś obrazy. O, nawet ładne. Pok. Ten już był. Tamten jest podróbką chyba. Albo ten jest oryginałem i jest schowany. Cyk. Dobra, lecimy do trzeciej miejscówki. Czy ja zamknąłem czy drzwi, czy tutaj ktoś... Hmm. No dobra, trzecia miejscówka. No i dotarliśmy do trzeciej miejscówki na Zalew Zastoju, w tym miejscu północna część. Wbijamy do tej niebieskiej chatki. Pyk. Wbijamy do środka. Kulturka. Wbijamy na sam dół. Jak do siebie. I za tymi drzwiami... Misio, co ty kombinujesz? I za tymi drzwiami mamy kolejne skarby. Cyk, cyk, cyk. Wszystko moje. Moje. I chyba wszystko. To by było całe to zadanie, wszystkie trzy miejscówki. No to lecimy do ostatnich dwóch zadań. Okej, to zadanie nagrywam wam po raz drugi, przez to filmik pewnie wejdzie dopiero koło północy. No ale nie chciałem was wprowadzić w błąd, a źle wam je pokazałem. Okej, tutaj zazwyczaj jak wylądujecie, będzie albo na lawecie ten super szybki samochód, albo tu może stać samochód, ale może mieć też blokadę. Tutaj możecie na przystanku znaleźć paliwko. Pilnujcie, żeby mieć koło połowy zbiornika co najmniej. I zadanie polega, że musimy przejechać z kurzących kominów do przyjemnego parku. Jednak nie próbujcie jechać na wprost, bo ja tak najpierw zrobiłem, bo prawdopodobnie gdzieś tutaj u góry będzie checkpoint koło stacji radiowej. Dlatego lepiej jechać łukiem górą. Zaraz was pokażę, jak dokładnie. Tutaj możecie sobie zahaczyć. Nie wiem, jaki będzie dokładnie limit czasu, ale myślę, że jak nikt wam nie będzie przeszkadzać, to na spokojnie powinniście wykonać to zadanie.
Nawet powinniście dać radę zatankować. My dla pewności sobie zatankujemy. Możecie spojrzeć, ile mniej więcej mi to zajmie czasu przy tankowaniu i określić, czy zdążycie, czy nie. A, widzieliście to zatrzymanie? To nie jest człowiek z pierwszej łapanki. Dobrze, zatankujmy sobie, zobaczymy przy okazji, ile paliwa zużyjemy. Przepraszam, przepraszam was, że ten materiał trochę długi jest dzisiaj. No ale chciałem wam te zadania, poza tym jednym, którego no naprawdę nie mam zielonego pojęcia, nie znalazłem żadnych informacji o tych częściach samochodowych, jak go wykonać. Starałem się wam pokazać jak najbardziej rzetelnie, żebyście po prostu mieli easy do zrobienia, a nie tylko powiedzieć takie zadanie, takie, takie, dziękuję. O kurczę, a to jakaś lawina. No dobrze. Nawet nie patrzyłem, o której zaczęliśmy. A widzicie, tu jest jakiś meta jakaś, a może tu będzie meta. Albo tu będzie ten checkpoint, wiecie? Aha. Tu może być ten checkpoint. Oj, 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 patrzyłem na mapę. Spokojnie, tu jest Kubica. Nie, nie, nie Kubica, Kubica się rozbijał, nie, nie, nie Kubica. Ja jest doświadczony kierowca, on też był doświadczony. Whatever. Dobra. I jesteśmy, pyk, zobaczcie. Rodeo pomiędzy. I jesteśmy na miejscu. Nie wiem, ile mi to zajęło, bo nie spojrzałem na licznik początkowy czasu, ale myślę, że dosyć szybko, dosyć łatwo. Dobra. To by było tyle. Teraz wam rzucę to ostatnie zadanie. I elo. To lecimy.
I przechodzimy do ostatniego zadania, które brzmi: przejedź przez ogniste okręgi. Nie wiem, czy będzie ich jeden, czy trzy, ale pokażę wam trzy miejscówki, gdzie je znajdziecie. Pierwsze widzicie tą rampę tutaj na wzgórzu obok tej tajnej twierdzy Jurassic Park. No to tutaj macie właśnie rampę. I po prostu jak się rozpędzicie i się tu wybijecie trochę lepiej niż ja, to właśnie przelecicie przez taką, taki okręg. Tu możecie zrobić sobie combo i wybić się jeszcze tutaj. Tam jeszcze możecie się nawet wybić. Zobaczcie, jaki PogChamp. Ale nie tym gruchotem. Dobra, już jest dosyć pobijany. Lecimy do następnego okręgu. Ok. I drugi okrąg, który nas interesuje, powinien znajdować się tutaj, jak macie koło przyjemnego parku ten most, to tutaj obok tego mostu tu powinien też się znajdować okrąg. Powinien,
No bo niezbyt ufam tej informacji, bo tak trochę dziwnie bardziej mi pasowały te wyskocznie, ale podobno tak będzie. Trzecia miejscówka już przed nami. Jest ten samochód, kurde, strasznie dużo wycierpiał w swoim życiu. Jest poobijany, połamany, jak ja. So sad. Okej, i tutaj w tym miejscu mamy ten tor wyścigowy. Jak tylko się w niego wkomponuje. I tutaj na tym torze, dokładnie na tym zakręcie, w tym miejscu powinien być okrąg kolejny. Cześć chłopaki. I to by było na tyle z zadaniami. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika, komentarzyk, będzie mi bardzo miło. No i co? Trzymajcie się, zdrowia wam życzę. Wrzucę ten filmik dzisiaj wieczorem, czyli w środę, żebyście jutro mieli co na spokojnie. A jutro może jakieś pojedyncze poradniki z tego, albo jutro może w końcu wrzucę te zadania. Wszystkie, jakie są ukryte. A po pojutrze jutro zrobię sobie wolne. O! Można? Można. Jeden dzień beze mnie chyba wytrzymacie, nie? No to co? Strzałeczka, papa. Napiszcie w komentarzyku coś ciekawego, co u was. Jak żyjecie, jak wam się zadania podobają. Nie są chyba zbyt ciężkie, nie? Tylko takie bardziej będą irytujące, jak wszyscy się będą na nie rzucać. No to co? Cześć, cześć! I ziup, ekran końcowy.